Cześć Jaro, w nawiązaniu do naszej rozmowy przesyłam Ci kilka zdjęć z Wilczarza. Pierwsze to tubingowiec już bez drzwi. Jak byłem w pierwszy raz, to tam były jeszcze drzwi zamykające te, ten obiekt. Następne zdjęcia to są stanowiska ogniowe. Co ciekawe, te stanowiska ogniowe skierowane miały strzelnice w stronę placu załadunkowego, także one nie chroniły obiektu, a sam załadunek. Gdzieś tam przewinęło się zdjęcie z takim ostrzelanym słupem pomiędzy pierwszą a drugą strefą. Ogrodzenie wygląda, jakby tam, nie wiem, psy miały chodzić. Dziwne ogólnie, no ale ciekawe, warte, warte zobaczenia. Wtedy było jeszcze to wszystko. Wejścia do obiektu były dość mocno chronione. Z wnętrza kilka zdjęć z wyposażeniem. No właściwie to już tam niewiele zostało, jak ja byłem w dwa tysiące czwartym roku. No ale fajnie było pochodzić po tym obiekcie. Pozostałości szaf elektrycznych. Ja pamiętam, tam były tabliczki znamionowe polskich zakładów. Mm, wentylatornia, mocno zde-, zdezelowana, ale gdzieś tam się walały też filtry, niektóre zapakowane fabrycznie. I samo wnętrze, no cóż, też mówi samo za siebie, bo są i tam inkubatory do pracy szczelnego w warunkach zamkniętych. No, zresztą tam obiekt dość, dość dobrze wyposażony jak na tamte czasy. No nie wiem, co tam jeszcze by Ci mogło pomóc do, do materiału. Filtry, instalacje, no to na tyle, na ile mogłem, to ja porobiłem zdjęcie i przesłałem Tobie. Ciekawe było to, że gdzieś tam dawało się przez ten obiekt przejeżdżać, bo znam ludzi, którzy opowiadali, że przez pierwszą strefę przejeżdżali, także to nie był do końca taki obiekt zamknięty. Można było tam się powiedzieć. I z opowieści to, to wiem, że, że chyba mój tata tam był. Wyposażenie pozwalało, miało pozwalać na funkcjonowanie tych obiektów nawet po zamknięciu przez dłuższy czas, a niektóre instalacje budziły zainteresowanie. Tubingowiec miał drzwi tak skonstruowane, żeby zabezpieczyć wnętrze przed ewentualnymi skutkami wybuchu, także one jakby dociskały, dociskane byłyby energią wybuchu. Nie wiem, może coś z tego wykorzystasz, mam nadzieję, że przyda Ci się. Dzięki, hej.
Witam wszystkich. Dziś jesteśmy przy obiekcie specjalnym, gdzie składowano głowice jądrowe. Jest to obiekt Templewo trzy tysiące trzy. Właścicielem terenu są Lasy Państwowe. Są dwa niby bliźniaczo podobne obiekty. Tu mamy potencjalne wejście i za chwilkę widzimy się w środku. Niedaleko Templewa jest to obiekt trzy tysiące trzy specjalnego przeznaczenia. Armia Radziecka składowała tu głowice jądrowe. Idziemy zwiedzić, zobaczyć, jak to wygląda.
Zobaczcie, jaka brama i wejście. Masakra. Warunki są jakie są, obiekt zawilgocony. Widać to wszystko. Wentylacja. W obiekcie podciśnienie było. Widać instalacja elektryczna. Wszystko, każde uziemione, bo nie mogło tu być żadnej iskry ani niczego. Schodzimy na dół do magazynów, gdzie były głowice przechowywane. Były mniejsze i większe. Było kilka egzemplarzy o sile pięciuset megaton. W porównaniu do Hiroshimy to to był pikuś. Widzicie, tutaj są mocowania. Obiekt wentylowany. Kierunek przepływu powietrza tysiąc pięćdziesiąt metrów sześciennych litrów na minutę.
I takich pomieszczeń mamy tu trzy chyba. Jest jak zwykle ze mną mój przyjaciel Krzysiu. Krzysiu, przywitaj się z widzami.
Też pomieszczenie tutaj.
Wszystko opasowane, obmalowane na narożnikach. Tu jest następna, identycznie podobna jak tamta. Tu jakiś składzik ktoś se zrobił. Nie, tutaj też było pomieszczenie. Może tutaj były te kilka ładunków pięćset megaton. Tutaj zbiorniki jakieś musiały być albo coś. Widać wycięte. O, a tutaj oszczędzę widoku. Są tu dwa takie obiekty. Bliźniaczo podobne. Ciekawostką jest to, że polscy inżynierowie do lat siedemdziesiątych budowali te obiekty dla Armii Czerwonej. W latach siedemdziesiątych zostało to oddane do użytku. Filtry jakieś. I w Polsce były trzy takie miejsca. To cała wentylatorownia jest, widzisz, nadciśnienie i podciśnienie jest. Rozmach wielki. Widziałem dużo filmików, ale Zbiornik na wodę. Jeszcze się ostał. Tam może było wyjście ewakuacyjne albo coś, że jest zasypane. Zobaczcie, ile śluz jest. Wszystko ma widać uszczelki. Było gazoszczelne, wodoszczelne. Jakichś dziwnych pomieszczeń, uchwyty. A, to do wentylatora było. Rozmach był wielki tego. No i przy budowie, <clears throat> jak większość przypadków, Ruscy dali ciała, jak wszędzie. Zobaczcie, jeszcze oryginalne drzwi zostały. Wszystko, cały teren jest obsadzony liściastymi drzewami, a Ruscy, jak to Ruscy, przywieźli gotowe drzewa, dosyć wysokie, obsadzili to iglakiem, sosną i świerkiem. Więc amerykański satelita, zobaczcie, jaki zwój kabli. Amerykański satelita od razu to namierzył i wiedzieli, że coś tu jest kombinowane. Studnia pewnie głębinowa, bo widzę po silniku. Tak, ale zasypane. Własne. Od góry też, patrz, zasypali to. Własne ujęcie wody, prądu, wszystkiego było. O, swawojka. <laughs> Tylko kawałek zostało po niej. Tu mamy następny zbiornik. To jest zbiornik wodny. Troszeczkę jeszcze tego wszystkiego zostało. Pomieszczeń do groma. Też jakaś aparatura stała.
Jest to obiekt niedaleko miejscowości Templewa. Nie jest to łatwe do odnalezienia. My za pierwszym razem według pineski na mapie żeśmy szukali, ale niestety nie udało nam się odnaleźć. Podjęliśmy drugą próbę i w końcu się udało. A, to jest tak zrobione na kształt podkowy. My wyjdziemy z powrotem do tego głównego ciągu tam. Niby plany chodzą takie i posłuchy, że właściciel Lasy Państwowe mają to niby. <laughs> Zobaczcie na to. <laughs> Że mają to udostępnić dla ruchu turystycznego, mają niby wyremontować te obiekty. Jedyne nam zostało tutaj, to jest taka sama komora. Temperatura w środku, powiedziałbym, gdzieś około dziesięć osiem stopni, chłodno, ale rozmach wielki. Zobaczcie, wszystko oziemiona, cała instalacja jest, żeby żadnej iskry nie było ani nic. Wszędzie wszystko jest oziemione. Miejsce po gaśnicy. Wyobraźcie sobie, jakby to wydupczyło, <laughs> to by tu gaśnica nie pomogła. Ja bym tam nie ryzykował, nie wchodził. Nie warto. Cóż, idziemy zaraz szukać następnego bliźniaczo podobnego obiektu, bo tu znajdują się dwa. Zobaczcie, jakieś... A, to są wkłady do filtrowentylatorów. Jeszcze zostały tutaj.
Tu już żeśmy wszędzie byli. Jak widzicie, wszędzie z pomieszczenia do pomieszczenia są rury nadciśnieniowe. Tutaj, gdzie pokazuję na suficie, była kiedyś zamontowana suwnica, gdzie były transportowane głowice jądrowe. I to tyle.
To jest chyba to drugie wyjście, mi się wydaje. Bo to jest tak samo jak z tej strony.
Całkiem możliwe, że ta rampa podwójna była z tej czy z tej strony. I suwnicę też miałeś od przodu do tyłu samego, nie? Jeździła z tego czy z tego. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to subskrybujcie kanał, lajkujcie, łapka w górę, łapka w dół, komentujcie. Jeżeli ktoś tu był i ma tu jakąś większą wiedzę, zapraszam do kontaktu, do komentarzy. Do następnego. Hejo. Witam, jesteśmy na bliźniaczo podobnym obiekcie. To jest praktycznie lustrzane odbicie. Do środka nie będziemy wchodzić, choć wejście jest lepsze, ale jest w gorszym stanie i nie ma zejścia na dolną kondygnację, trzeba by było po kołkach schodzić. Więc nam się nie chce, ale jest, żeśmy znaleźli. Tak wygląda drugi. Do następnego. Hejo.